Siemano, z tej strony CryptoOko, twoje oko na krypto. Zapraszam do oglądania, ale wpierw muszę uprzedzić, że niniejsze wideo ma jedynie cel rozrywkowy, nie jest to porada inwestycyjna. Jeśli chcecie uzyskać poradę inwestycyjną, proszę zapytać się własnego doradcy inwestycyjnego. Dzisiaj akurat nagrywam, miałem nagrywać później, ale faktycznie cóż to się stało, nagrywałem wczoraj też w podobnym czasie, chyba o 12, dzisiaj o 15 godzinie. Tak jak wczoraj nagrywałem, mówiłem, że będziemy generalnie się tu poruszać. No tak jak wcześniejsze generalnie prediction, czyli przewidywania się sprawdziły, że cały czas jesteśmy w tym prostokącie. No ale tak jak ten trójkąt tutaj narysowałem, podobnie też wiele innych youtuberów rysowało i faktycznie zbliżamy się, uwaga, zbliżamy się do samego końca. Czyli już jesteśmy w tym boiling poincie. Przeżyliśmy krótkie wybicie troszkę wyżej, tak, czyli do poziomu 10 400. Ja sprzedałem, zaraz wam powiem przy ilu. Ja sprzedałem przy 10 361 z 1,76% zysku i drugie zamknąłem przy 10 380. Nie miałem jaj, żeby trzymać dłużej. Ja chciałem, jak to jest czasem, jak się za długo siedzi, albo na przykład za długo się czeka na autobus, no to człowiek robi takie głupie ruchy, że sprzedaje, ale może i to dobrze, bo doszło do faktycznie 10 400. No i coś się stało, co się stało, panie, co się stało się? No i nastąpiła korekcja, taka malutka. Zeszliśmy po prostu do 9800 przez chwilę, teraz jest 996, jesteśmy tutaj na samym końcu. Także jak już tu widać, że ci ludzie kupują i sprzedają przy bardzo, bardzo, powtarzam, bardzo niskich przychodach. Czyli tutaj ETF-y, różne dźwignie, nie dźwignie, Bitfinexy to jest dobre miejsce, miejscówki typu eToro, no już raczej nie, no przy tych spreadach to bardzo, bardzo, powtarzam, bardzo słabo się może sprawdzić. No i teraz, czy będziemy szli w górę, przebijemy 11, no 10, 200, no to raczej tak, 11 i potem droga będzie otwarta, czyli najpierw oczywiście będziemy musieli się wybić z tej górnej granicy tego tunelu, tak, w którym się znajdujemy od dłuższego czasu. Czyli to będzie przy około 11 500, no i wtedy już naprawdę, naprawdę droga będzie otwarta. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja bardziej obstawiam, że że będzie walnięcie w górę. Tak? Czyli, że my po prostu, i to nie jutro, czy za 2 dni, tak jak ostatnio mówiłem, tak na oko, wiadomo, jak to jest na oko, na oko to chłop umarł. Że jednak dowalimy się do tego punktu. No i jeśli uda się go przebić, tak? Może być mała korekta wcześniej, tak? Ale jeśli uda się go przebić, to potem mamy tylko ten punkt, czyli wiadomo, że tutaj też dużo osób obserwuje te wszystkie wykresy. Także może być małe odbicie znowu do 10, już do 11 tysięcy, do 10 700, no i potem już tylko w górę. Oczywiście jest też szansa, że zbijemy w dół, do dolnej granicy tego prostokąta, w którym się znajdujemy. Także tutaj przypominam, że przy 900, tam 9200 naprawdę było silne wsparcie, tak? Czyli ten opór przed spadkiem był naprawdę duży. Także ja bym się tutaj za bardzo nie przejmował, że zejdziemy niżej, bo naprawdę z tego punktu były duże wzrosty zawsze. Tak? Ludzie widzą okazję w tym, żeby kupować przy tej cenie. No bo potem to już jakbyśmy to przebili, no to już naprawdę możemy zejść do tego punktu. Czyli do 7900, czyli poniżej 8000, no powiedzmy w granicach 8. I tutaj też faktycznie też muszę przyznać bez bicia, nie będę tutaj nikogo bił, ani nie dam się pobić, tylko powiem wprost, że no, że tutaj w tych granicach faktycznie też dużo się działo, więc <laughs> w najgorszym wypadku faktycznie możemy zjechać do 8000 dolarów za sztukę. To jest bardzo mało. No ale to są odległe, znaczy nie aż takie odległe czasy, bo faktycznie to się znajduje na dolnej granicy tego trendu zniżkowego, która cały czas przesuwa się niżej. Teoretycznie oczywiście, teoretycznie, no bo muszę przypomnieć, że ona się trochę zdezaktualizowała od czasu tych większych spadków. Tutaj zmienimy kolor może. Ok, czyli był ten wielki wzrost do 13 800. Teraz zobaczymy, zaznaczymy te lower lows, tak? Czyli te niższe punkty, tak? Czyli mieliśmy tutaj. Potem po tym wielkim wzroście był pewien spadek, zeszliśmy do poziomu 9600, potem do 9200, no w tych granicach 900, 9200, to się powtórzyło. No i teraz nie schodziliśmy niżej, Wzdłuż tego tunelu, tej linii. Tylko nastąpiło odbicie. O, hop, tutaj. Potem, no powiedzmy, że gdzieś tutaj. Tak? Czyli może to być kolejna linia w tym półkole, półokręgu. Tak? No i co by to oznaczało, że kolejna faktycznie, jak będziemy się teraz bić, no to kolejne mogą się układać tutaj. No i oczywiście dla bardziej cierpliwych, czyli jeśli faktycznie teraz nie przybijemy, no to możemy całkiem niedługo chodzić w tej granicy, tak? I dopiero potem będzie wystrzał. Także takie są możliwości moim zdaniem. Dużo youtuberów twierdzi podobnie, proszę zobaczyć. Tak, będzie dużo, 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 dużo hajsiku. O, moment. <laughs> Polecam. Bizonaci. Prawdziwy inwestor. Zostańcie prawdziwym wojakiem. Na początku jak inwestowałem, byłem dokładnie tak jak ten chłop. Cała prawda. Naprawdę polecam. No. No i tak, co tam się jeszcze dzieje, nie pamiętam, czy pokazywałem. No, jest niezły przesiew chwilowy. Jeśli chodzi o Stellara, no to faktycznie dzisiaj coś tam sprzedałem z jakimś dziadowskim kursem, ale to, co mówiłem, że przez parę ostatnich dni ten Ethereum Classic rosło, no i teraz nadal u niektórych brokerów, tak, na niektórych serwisach indykator wskazuje, że to rośnie. No, już nie, sorry, to było chwilę temu, ale przykładowo na takim Meteoro obecnie jest minus 1%. Także mi się wydaje, że to co mówiłem z tymi piramidami finansowymi, możliwe, żeby pieniądze przeprać, czyli jednego bitcoina zamienić w innego, czyli żeby te portfele się zmieniły, no to może te bitcoiny wymienili na Tronika, tak sobie podobali Trona, a to by oznaczało, że ten Tron jeszcze będzie dalej rosnął, a bitcoin będzie spadał. Jest to możliwe. Sprytne by to było, bo teraz z kolei Trona sobie spieniężą i będą wyczyszczeni, tak? Będzie wszystko strzyszczone bardzo ładnie. Także ja jestem pozytywnej myśli i naprawdę jest 15 godzina, czyli właśnie Nowy Jork wstał, tam o 13:30, jest 9:30, jeśli jest u nas 13, tam jest 9:30, także oni wstają, czyli obecnie widać, że zaczęli sprzedawać, bo było fajnie.
Zbliżamy się do tego boiling pointu i na pewno za kilka godzin, konkretnie za 8 godzin będą fajerwerki. To czuję, będą fajerwerki, bo Chiny wstaną i może być naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście ciężko mi stwierdzić, czy teraz będę inwestował, czy nie. Póki co mam trochę różnych kryptosów, więc będę trzymał. Jeśli macie inwestycje założone, pamiętajcie, żeby ustawić odpowiednie stop loss albo target profit w krótkoterminowym, w szczególności, gdyż teraz te wahania naprawdę, no teraz niedużo można zarobić, ale można. A jak poczekacie te kilka godzin, to te skoki mogą być przekosmiczne. Można dużo zarobić albo dużo stracić. Ja obstawiam, wszystkie znaki na niebie wskazują, że dzisiaj będzie odbicie. No i w ciągu kolejnych dni ciężko stwierdzić. No myślę, że właśnie do 1 września tutaj będzie ta krzyżówka między pierwszym a trzecim, że będzie niezła jazda bez trzymanki, o ile nie będzie to dzisiaj. Nie? <laughs> Naprawdę. Może być kosmos. Polecam, znaczy nie polecam nic. No. Polecam oglądać moje kolejne filmy i subskrypcje i zapraszam serdecznie. Miłego weekendu życzę, bez sobota. Nie ma co sobie oszczędzać. Trzeba się bawić póki można. A jeszcze jedna rzecz. Tutaj wiele się nie zmieniło. Wszędzie proszę sprzedać. Tak? No. No tam 15, to już wiadomo, ale cały czas jedna minuta, jeden miesiąc, jeden tydzień jest na zwyżkowym, no bo w końcu ta lipa była od paru dni dopiero. No cała reszta jest wskaźników mówi, że proszę się pozbyć. Nie, nic się nie będę pozbywał. Chyba że z zyskiem. No, to pozdrawiam raz jeszcze, miłego weekendu. Siema.